Ciasme zakończone.
Julio, posłuchaj, potrzebuję wolnego. Poradzisz sobie.
Rodzice nie biorą wolnego. Rodzice biorą Vicks. Vicks AntiGrip Complex zwalcza sześć objawów przeziębienia i grypy. Oczyszcza drogi oddechowe. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Vicks AntiGrip Complex. Wypróbuj także Vicks AntiGrip Zatoki i Katar.
Cześć.
Kochanie, kup coś słodkiego na wieczór.
Misja Walentynki. Truskawki serce siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z aplikacją. A róże czterdzieści pięć procent taniej, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za bukiet. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Niespodziewany ból przerywa wasze wspólne chwile? Weź kapsułkę Nurofen Express Forte z płynną substancją, która uwalnia się już po minucie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dziś mija osiemdziesiąta czwarta rocznica pierwszej przymusowej wywózki.